Witam serdecznie na kanale Moje Edc i dzisiaj zapraszam Was do ostatniego odpakowania z cyklu rok 2024 rokiem z Jasperem Voxnaesem na moim kanale. Tak więc jak już niełatwo się, nie trudno, przepraszam, się domyśleć, będzie to kolejny folder zaprojektowany przez właśnie tego knife designera, mojego, powiedzmy mówić, ulubionego. Mamy tutaj produkt od firmy Viper Knives. Co ciekawe, nie wiem, czy wiecie, ale ostatnio pojawiła się wiadomość w nożowym świecie, że Viper Knives połączyło się z Voxnaes Knives. Jak wiemy, obie te firmy mieszczą się w Maniago we Włoszech. I tak naprawdę jest tu kilka firm, tam jeszcze jest Viper Knives, jest Voxnaes Knives, MKM. No i ostatnio właśnie na Instagramie widziałem informację o tym, że Viper Knives zostaje przejęte, tam łączy się z Voxnaes Knives i teraz będzie to pod nazwą Voxnaes Knives. Zobaczmy, co my tu mamy. Tu jakaś papierologia. Ok, tak to wygląda. A jeśli chodzi o sam folder, no to mamy tu malutką dosyć propozycję. Porównam do Becerro. No, widać różnicę. Czyli Viper Knives Lille. Malutki, leciutki, to na pewno w porównaniu do Becerro to już w ogóle. Folder z dosyć ciekawym kształtem głowni, ale to za chwilę Wam pokażę. Najpierw sobie szybko tylko sprawdźmy, jak wygląda tutaj wszystko z zewnątrz. Kurczę, malutki, leciutki, ale wydaje się być całkiem fajny. Ok, centrowanie, jak już wcześniej widzieliście, jest w porządku. Clips, tutaj oczywiście jeśli chodzi o konstrukcję, jest to tytan, tytanowy frame lock, przepraszam. Jeśli chodzi o clips, to też oczywiście tytanowy. No dobra, sprawdźmy sobie tą głownię. Czyli mamy tutaj taki dosyć ciekawy kształt, nietypowy. Tu jest oczywiście logo Vox, stal M390. Dosyć taki właśnie nietypowy. Czy tutaj? No, można powiedzmy użyć, ale jesteśmy blisko dosyć krawędzi tnącej, więc chyba wygodniej, bezpiecznie przede wszystkim będzie trzymać to sobie w ten sposób. Sprawdźmy jeszcze, jeśli chodzi o Jeśli chodzi o wykonanie, to tutaj żadnych luzów nie ma. Jest wszystko jak najbardziej ok. Widzę, że trzeba będzie go chyba sobie rozkręcić i trochę przeczyścić. No chyba że od samego klikania się trochę wyrobi. Ok. Dobra, no widzę, że akurat używanie kciuka jest najmniej wygodne, więc flipper albo ewentualnie środkowy palec też bardzo fajnie to klika. Tylko o, słychać, że tutaj przydałoby się jakieś oliwienie. Może samo nasmarowanie pruciakiem zadziała. No, czuję też, że jest dosyć wyraźnie słyszalny lockstick, jeśli chodzi o tego frame locka. Zobaczymy, czy to się też z czasem jakoś wyrobi, czy trzeba będzie coś tutaj ewentualnie podziałać. To z pewnością dużą zaletą jest tego foldera to, że jest dosyć mały i lekki, a na tym też mi w sumie zależało, bo jeśli chodzi o moją kolekcję, to z tych mniejszych, jeśli chodzi o kolekcję oczywiście projektów Jaspera Voxnaesa, to z tych mniejszych mamy jedynie CRKT Pilara, tego pierwszego, ale on jest dosyć też ciężki, a tutaj chciałem coś właśnie takiego bardziej eleganckiego, na przykład do spodni garniturowych. Myślę, że ten nóż tą lukę jak najbardziej wypełni. Sprawdźmy jeszcze ostrość. O, tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń. Jest. No, tutaj czy ten. Jest dosyć ostry, nawet bardzo ostry bym powiedział. Jeszcze tylko sobie spojrzę, jak to u Voxnaesa to grzbiet jest dosyć gruby, chociaż to jest mały nożyk, więc nie jest tak gruby jak w wielu innych jego projektach. Ale nie, w kwestii ostrości jak najbardziej w porządku. Więc tak oto prezentuje się ostatnie odpakowanie z cyklu Rok 2024, rokiem z Jasperem Voxnaesem. Dajcie proszę znać w komentarzach. Pierwsze, takie moje dwa pytania. Pierwsze, który z tych noży, które odpakowywałem w tym roku projektu Voxnaesa, dla Was, Waszym zdaniem jest najfajniejszy, który byście na przykład wybrali albo wybraliście. I drugie pytanie, czy chcielibyście podobny cykl z innym twórcą, z innym knife makerem, czy też projektantem noży, knife designerem w przyszłym roku? Ja już mam pewien swój typ, pewien swój pomysł na to, bo chciałbym ten cykl powtórzyć, ale z innym projektantem, z innym twórcą. Mam swoje typy, mam jeden taki mocny, ale jestem ciekaw waszych opinii, więc piszcie proszę w komentarzach, jakich twórców byście chcieli, żebym tutaj skupił się, powiedzmy, czy też taką większą liczbę niż zazwyczaj noży w przyszłym roku nabył, zrecenzował, przetestował.
Tyle jeśli chodzi o to odpakowanie. Przypomnę, Viper Knives Lille, projekt autorstwa Jaspera Voxnaesa. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.